Dzisiaj jestem w sklepie, wyszedłem kupić kurczaka upieczonego, ale zanim to się stanie, chcę pokazać Wam ozdoby choinkowe, nie choinkowe, ozdoby na Boże Narodzenie, które ludzie stawiają przed domem, oświetlone. Tutaj jest akurat szopka noworoczna, bożonarodzeniowa. Tutaj pokazuję, ile kosztują te drzewka oświetlone. Ludzie mają, ludzie cuda kupują na święta. Moja sąsiadka jest, o, tutaj jest piano, te organy, które nie, oczywiście ja nie umiem na nich grać w ogóle, kompletny jestem zero. dwieście dolarów to kosztuje. A teraz próbuję, idę kupić kurczaka, bo naprawdę ten kurczak jest bardzo tani. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za e, upieczonego kurczaka o wadze kilo dwadzieścia. Kilo dwadzieścia upieczony kurczak to jest to dużo tańszy od tego surowego, który kupicie w sklepie, który jest droższy od tego upieczonego. To jest ciekawe, trudno to wytłumaczyć, ale ten kurczak jest z tego sklepu, jest naprawdę pyszny, taki sam jak się w domu upiecze na rożnie, dosłownie pyszny, nie warto w domu piec, bo tutaj blisko domu mam sklep i tutaj właśnie przyszedłem dzisiaj na Thanksgiving do kupienia kurczaka, bo dzisiaj jest sobota, żona w sobotę raczej obiadu nie robi, jemy raczej na zewnątrz, bo coś takie fast food, ale to jest, to jest naprawdę bardzo dobry ten kurczak, pyszny, naprawdę frytki i ten kurczak za takie pieniądze, frytki kosztują dwa dolary, kurczak osiem dolarów, za dziesięć dolarów może być obiad dla kilku osób. Tych frytków jest mało oczywiście. To jest cena razem z taksem, z podatkiem. Dziękuję.